Dzień dobry, witam was w nowym odcinku. Teraz jest nowa seria SCP Secret Laboratory.
Błędnie
Pa, mam latarkę.
Teraz jestem jako klasa D.
Nie,
I dobrze by było coś znaleźć, ale oczywiście się nie uda jak zawsze. To po prostu chcę, jak wygląda typowa runda SCP, Dupaka. Czyli prawdopodobnie nic nie znajdę i w ogóle. I zdechnę na początku.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
Dobra, tu może być broń. Tu pewnie normalnie jest mrugacz, ale tak to by już się zrespił.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Aha. Może być, ale nie musi być. A kolega boli mnie w uszy. Auć. Latarkę. Ale czyli oczywiście typowa runda, oczywiście nic nie mam.
Czy musisz serio za mną podążać?
Nie, ja się nudzę.
Teraz po prostu gdzieś uciec albo znaleźć ulepszarkę.
A wie, że ja też.
Kto szuka SCP ze mną?
Można też sobie poczekać, ale wtedy prawdopodobnie wbiją czekać aż ochroniarze, ale ochroniarze przeważnie zabijają, więc to też nie ma sensu.
Po bladu.
Kto szuka SCP, żeby się zabić?
Idziemy do roga wszyscy. Trzeba to taktycznie rozegrać.
Co wy tu robicie?
Idziemy się zabić przez SCP.
Chyba ty.
No ja też, bo chcę mieć MTF-a i wystrzelać.
Te nie brzmi.
Żartuję! Jak będę MTF-em, wszystkich was zekskortuję.
Robimy imprezę.
Dwa.
Zaczekaj, nikt nie wychodzi. Robimy imprezę. Czekamy na SCP-ki.
Dla nie brzmi imponująco.
Chodźcie, robimy imprezę.
Macie karty?
Chodźcie, robimy imprezę.
Ej, naukowiec,
No, dwa.
Macie karty?
jak będę MTF-em, to eskortuję klasę D nawet.
Ej, robimy imprezę.
Daj kartę. Daj kartę.
Robimy imprezę.
Macie karty!
Ma ktoś jakiś windy?
Do ucieczki!
Ma ktoś jakiś windy?
No dawaj.
Daj.
No masz czy nie?
Ej, robimy imprezę.
Dobra, to już.
Ej, no nie, bo daj jedną kartę.
Dobra, masz. Myślisz, że jestem głupi?
Daj, daj, daj.
Chyba ci poje au.
O, zalałam, już otworzył. No nie dla...
Nie jesteśmy.
Flaga, nie. Flaga.
I uciekamy. No ty parówo!
Też mu zamknę. Niech zdycha. Parówczak. Tyle, że teraz ja chodzę sam. Tak trochę jestem co najmniej w dupie, nie? Dobra, już nie sam. I mam apteczkę. Jej, to mnie na banku ratuje. Ale słabeusz. Zabił się. Kurde, tego nie lubię. Można by już uciekać. I to zrobimy. Chodźcie, uciekamy.
No okej.
Może się nic nie zespałni.
No może, może. Zabij ich! Kill him! Nie no, żartuję.
Parówy się spełnią! Uciekłem! <laughs> Uciekłem ochroniarzowi! Haha. Jest. Dobra. Czyli pierwsza runda, wygrana runda. W sumie nic nie wytłumaczyłem, o co w tej grze chodzi. Po prostu jako klasa D mam uciec. Tyle. Tyle na razie wam się przyda. A resztę można, czasem oglądania będziecie mogli się domyśleć. I tu się ucieka. Nice, uciekłem. Teraz mam pomagać innym uciekać. Klasą D. I widzicie, jaki ja dobry? Normalnie pierwsza runda i wygrałem. Nice. Tak to może być. Bo ta muzyczka jest trochę głośna. Czyli settings. O nie. Dobra, continue. Chciałem sobie ustawić. To nie jest normalne. Coś tam musi być. Albo tu, albo na dole. No to na dole. Już się boję.
Co uciekasz? To jest mój piesiu oswojony.
Ej, ja z kolegami, wami. O i
Chyba.
siema. Jako rebelia możemy mieć sojusze z...
Umiem mówić. Trochę
Wow.
On jest tak oswojony, to jest mój piesiu.
<laughs> No tak.
I możemy mieć sojusze z SCP-kami, to jest piesek.
A, to jest
Jesteś piękny.
Na talerzu leży
piesiu.
Jesteś piękny.
jego... Kto się odezwie, ten jest jego obiadem. Ej, on ucieka, on ucieka.
Nie otwierajcie.
No dobra, on nie ucieka, on nie ucieka.
Piesek, masz tu kolegę! Za późno, nie żyje.
O nie.
Ale to mógł być jego obiadek.
Ale tak to by mnie zabił.
Czekajcie! Idzie SCP! Zombiak. To nasi chyba.
I mam też paru wrogów. Cześć, kolego, zombiaku.
Nie! Dobry piesiu.
No i zabił. Czy jednak nie kolega? No kolega tylko nasz zabił. Siema, Plageusz. Sojusz, nie? Piesek ci wszystko wytłumaczy. Plaga jest wolna, ale zabija na hita i potrafi tych, kogo zabiła, może zabić. Cześć, sojusz jakby co. Masz rage'a. Masz rage'a. Tylko mnie nie zabijaj, bo sojusz, nie. Jaka pała! Jaka pała!
Cześć.
O, nieśmiałka słyszę. Chyba się wkurwił.
Zostałeś zabity niczym ofiara w Paryżu.
Ja bym wam pomagał, bym mógł ciągle rage'ować tego pana.
O, kolejny.
Nie strzelać!
Ej, nie zabijaj go, nie zabijaj go, zombie, nie zabijaj go.
Nie zabijać! Nie zabijać!
Ale czego mnie zabiłeś?
No,
A w sumie, że były zombiaki.
powiedz im, że... Mhm.
No ale po co? Tak to tak byśmy mieli z tobą razem soja i... A tak to mielibyśmy nawet bronię.
Wiem. Ej, piesek, powiedz im, że jak będą mieli mało HP, żeby poszli do mnie i żeby się zgłosili, żebym ich zamienił.
Jedna rebelia. <laughs> Dobra. Ale te lekarska obsługa.
No oczywiście. Mało HP? Już zamieniamy w zombiaka.
Lekarz gdzieś uleczy.
<laughs>
Kurde, panie, byłem też bo się Teslą pobawić.
Idźmy do gate'a B.
On jest nieśmiały.
Mhm.
Może ten się rage'ować.
Chodźmy do gate'a B.
No ale pincypały.
Bo zaraz się pewnie
Tak się tylko rage'uje.
Patrz, jaki piękny nieśmiałek.
Nie, gdzie jest gate M? Tędy.
On mnie nie zabije.
Ile jest C?
On cię nie zabije.
Komputer?
To był mój były kolega.
Jezus Maria.
Ile jest C?
Jeden C jest. Czyli bo jeden MTF.
Okej, czyli jeden został, on może się przydać.
I 5
Okej, idziemy do gate'a B.
13 MTF-ów. Wzywajcie na test, wzywajcie na test.
Szybko, szybko.
Nie, do heavy. Na test zachodźcie.
Nie, nie idziemy do heavy, bo nie zdążymy.
Ej, Lotowski idzie atakuje MTF-ów. Osłaniajmy go. Osłaniajmy Lotowskiego.
Na test
Debil.
Szybko, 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 tutaj.
Debik. Osłaniamy Lotowskiego. My jesteśmy armią jego.
Macie po prostu...
Dobrze!
Żeby nikt nie uciekł, Po prostu, żeby nikt nie uciekł z tej windy.
Pomożemy mu!
No.
Żeby tak
Jest tu dużo.
Dobra, czyli teraz się bijemy.
Żeby nie wyszli.
Będziemy się bić jako zombie. Już słyszę strzały.
7 MTF-ów macie jeszcze do złapania. Ja bym się tesnął cię pobawić, to nie pobawić.
Nie,
Odeślij windę.
Strzelają.
Bardzo bym dziękował.
Tak, strzelają.
To nie są przyjemni koledzy.
Ej, zabiłem właśnie całą windę MTF-ów. Jesteście ze mnie dumni? I przyprowadziłem dwóch kolegów.
Tylko dwóch zabiłeś, było 7, jest 5.
Nie, jest tylko dwóch, ale zabiłem wszystkich prawie.
No prawie wszystkich, bo chyba tam
No jeden uciekł.
Prawie wszystkich, bo my giniemy od MTF-ów. Papa! Jestem trupem, papa.
Dobra, można, dobra, zabili go, nie.
No kurde, dobra.
I te personele, które tam nadal karty nie umieją znaleźć.
<laughs> Ci są jeszcze tutaj.
Ulepszanki nie umiem znaleźć.
Ale uciekłem.
Nie ma. Najmniejsze.
Karty nie mają.
Kurde, ani jednej karty tutaj nie ma. Cholera.
Nie ma. Czekaj, gdzie
Ja nie wyjdę. Przy tym daszem.
Wiem, jak będzie dekontaminacja.
To sobie ich pooglądamy.
Light containment zone overall decontamination.
Nie, ja miałem raz tak naukowcem, że...
Za minutę to się otworzy, bo tam wpuszczą gazy i tak dalej. Wszystkie co w środku zdechną. Ale tu się, te drzwi się otworzą.
Była karta.
Dobra, umarł. Ja pierdolę. Nie, ja spadłem. Dobra.
Ale jak jest dekontaminacja, to się otwierają.
I tak umrzemy? I schodźmy na Nie no, mamy minutę.
Się otwiera
A ile?
Pół minuty prawie.
Dekontaminacja.
Danger. Light containment zone overall
Aha.
Za 40 sekund chyba.
In T minus 30 seconds.
Się otwiera.
All checkpoint doors have been permanently opened.
Idziemy.
Się otwarło. Się otworzyło.
Dobra i...
Wiedziałem, że one się otwierają. Dobra, spierdalaj!
O i właśnie, przepraszam za wszystkie wulgarne słowa i tak dalej. Co tu się znajdzie?
Niech będzie level.
Dobra.
Udało się uciec.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Dobra, ni chuja nie ma.
Nie umieli znaleźć kart, bo wszystkie były pozbierane, a inni wyszli, którzy mieli tam karty.
Coś mam.
I tylko oni tam zostali.
Mają kartę, jej. Kibicujmy im! Że to byli nasi koledzy.
Heavy i
Ho, ho.
Ekipa, idziemy.
Zabili mnie granatem.
To byli nasi koledzy, kibicujmy im.
Tylko woźnego.
Ej, to się nawet może udać, jeśli wbiją CI.
Jestem z siebie dumny. Zamieniłem dużo osób w zombie.
Aby się udało.
Zabiłem całą windę MTF-ów.
Ej, to chyba będzie broń. Ale chyba nie mamy karty dobrej.
W ogóle jak kliknąłem guzik od windy i patrzę, no i taki nagle patrzę, jedziemy do góry windą, a to nagle zostałeś zabity.
Tylko przez to, że
Otworzę, możesz otworzyć?
Ba.
Nawet ci nie wiedziałem, że wchodzisz do windy.
Nie, nie możesz otworzyć.
No, był tam taki tłum, że zabiłem jedną osobę, potem drugą i wszyscy nie wiadomo w co strzelali, bo wyglądałem dosłownie jak MTF.
Dobra.
Nawet nie wiedziałem, że wchodzi, ja widziałem tylko nieśmiałka, który tam stał i się rajdował.
No i właśnie o to chodziło, żebyście się wystraszyli.
Jakoż iż moja przemowa nic nie zdziała i zrobiłem plagę, to nie wpłynie na to, że
Tu jest... O, tutaj za tymi drzwiami jest mikrohit, czyli... O, jesteśmy tym, kim byliśmy. Mikrohit to jest broń, która bardzo szybko zabija. Ma bardzo dobre porażenie, ale można jej użyć tylko dwa razy na rundę. I bardzo długo się ładuje.
Ej, panowie, nie odsyłamy od razu windy sobie, tylko czekamy.
Idziemy szybko.
Na nich.
Czekamy, aż się zrajduje nieśmiałek.
Na nich.
No.
Ej, idziemy ratować dupców.
Tam zabijemy ich, a nie, nie możemy.
Jest nasz cel.
Tak.
Zapomniałem, że nie mogę już zabijać ludzi.
Coś.
Jakim cudem mnie zabił? Nie wiem. No, psychopata. Po prostu psychopata. Teraz oglądamy nieśmiałka. Nieśmiałek to jest nieśmiała osoba, który chodzi wolno i płacze i jak się mu ktoś popatrzy w twarz, to się wkurza.
Ktoś jeszcze nie żyje?
I może rozwalać drzwi i zabija na raz. I bardzo szybko zabija te.
Jest komputer.
No i właśnie teraz jest w trakcie wkurzania.
Komputer wszystkich zabił.
Ale chyba zginie. Dobra, ale zabija jeszcze. Ale woli uciec.
Tupakiem.
Woli uciec.
Dobry.
Widzicie, jak szybko zabija, tylko ma mało HP, lewy dolny róg.
Komputer chyba jest bez sensu to jest, kurde.
Czemu jest bez sensu?
I potem po rage'u
Kurde, komputer ciągle tego, Tesla.
przez długi czas nie może się wkurzać.
No, to se ładuje.
Komputer z Teslą to jest najlepsze SCP, on kurde zabił więcej niż inne.
Dobra, papa.
Okej.
Jest komputerek. On jedynie w jaki sposób może zabijać to właśnie w tym, co tu widzieliśmy.
Jej!
Może odpalać Teslę i pan ginął. Dobra. Ale dziękuję za oglądanie. Do następnego i cześć, cześć!